Cześć kochani, witamy Was dzisiaj z nową jakością. Dajcie znać, jak Wam się podoba, jak Wam się będzie oglądało. Dzisiejszy dzień zaczął się przygodami. Przygodami Mikołajka. Może, może opowiesz?
Już, już, już wam tłumaczę, na czym polega cały haczyk. Na początek warto odnotować szczegół taki, że kawa jeszcze nie jest wypita moja. A istotny jest dlatego, że wziąłem się za robotę, a jeszcze nie skończyłem pić kawy i jeszcze jestem taki niezbyt rozbudzony. I wziąłem się za golenie y, brody. No i miałem plan, żeby tutaj jak będę schodził, no to coraz jakby dłuższą robić, no tak jak to się robi u barbera. No ale nie zmieniłem, <laughs> nie zmieniłem tego oto wichajstra. No i się opierdzieliłem cały na dwa milimetry. No nie tak miało być.
Mam nadzieję, że widzieliście naszą rolkę na profilu Latte Piesiato. Wyszła nam bardzo fajnie. Latte wygrała nagrodę za najlepszą relację z targów, więc nagrywamy dzisiaj kolejną rolkę z tym, jaką dostała nagrodę i z rozpakowywania paczki. Tutaj mamy rozpisany scenariusz, zaraz się za to zabieramy. A w ogóle ja zrobiłam też na Instagramie ankietę, kto był najlepszym aktorem i wszyscy zagłosowali na Latte. Nie dziwię się, że wygrała.
To jak będziecie chcieli zobaczyć tą rolkę, którą zrobiliśmy, żeby wziąć udział w tym konkursie, to wrzucimy, bo
Instagram Latte Piesiato, polecam obserwować.
tak, jest tam dostępne. I teraz widzowie, ja już tutaj ustawiłem statyw, żebym miał dobry kadr. Będę potrzebował współpracy naszej aktorki, która niestety jak na razie położyła się na kanapie, a nie u siebie w łóżeczku.
Bo to jest najtrudniejsze zadanie, bo Latte umie iść do siebie i wie, co to znaczy, tylko w ogóle nie umie komendy leżeć. Nie, nie potrafimy jej tego nauczyć.
Trzeba po prostu chwilę poczekać.
Robimy scenografię, dokładnie. Przyklejamy tutaj plakat do ściany, żeby był ładny dyplom na ścianie. Tam aktorka ma teraz chwilę przerwy. Jak tam? Nagrywamy dalsze ujęcia?
Teraz już mamy wszystko, co potrzebowaliśmy dzisiaj dograć, nagrane. Tu jest scenarzystka, która napisała scenariusz i też scenografka, która scenografię wymyśliła, i reżyser. Tam jest aktorka i sobie też odpoczywa. No a stary tutaj wiadomo, układa sobie kafelki. Pani reżyser, scenariusz, scenograf. Pisze tutaj dialogi jeszcze do rolki z Latte, bo to będzie rolka gadana.
Tak, będzie to rolka z Trickster's Voice, czyli ten głos, którym gadają wszystkie pieski i wszyscy to kochają. A w dzisiejszym vlogu jako naczelna jesieniara y, będziemy robić zupkę dyniową i będziemy sobie fajnie gotować, bo dzisiaj już jest zimno, dzisiaj już jest brzydko i ja czekałam na taką swetrową pogodę. Już, już wystarczy słoneczka. Witam w mojej kuchni. Jako pierwszy jesieniarski przepis zrobimy oczywiście Zupę krem z dyni. Tym razem będę robić tak, że dynię i marchewkę upiekę, więc tak, potrzebna nam jest jedna dynia piżmowa, trzy marchewki, ale myślę, że ja nie wykorzystam tych trzech. No i dodatkowo przygotowałam sobie cebulę. Myślę, że użyję tak z półtorej cebuli, trzy ząbki czosnku, seler naciowy, to też nie cały, ale już go sobie też od razu całego skroję. I cztery ziemniaki, to sobie podsmażę, do tego wrzucimy te pieczone warzywa. Teraz spróbuję przekroić dynię, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie.
Wow.
O, jaka malutka! Jak ma mało tutaj pestek. My mamy dynię piżmową, którą trzeba obrać. O matko.
Zostałem zawału prawie tutaj.
Ta dynia jest trochę nieporęczna. Dynię też sobie pokroiłam na kawałki. Wrzucam ją do piekarnika, myślę, że na dwieście stopni rozgrzanego. Ojej, ale ciężkie.
Co się stało? Czemu płaczesz?
O, ostro. Warzywka piekły się pół godziny w dwustu stopniach, są już ok, są miękkie. E, możemy wyciągać. Pachnie jak gotowana kukurydza. Teraz spróbujemy taką upieczoną dynię. Ja jej nie przyprawiałam, bo dopiero w zupie sobie to zrobię. Taki kawałeczek. Bardzo dobra, słodziutka. Fajne.
No, pokaż.
Leci samolocik.
Mm, batat vibe trochę, nie?
O, tak, no.
No, Latte też będzie próbowała.
Tak, oblałam zimną wodą, żeby było ready. O, ona już wie. Zrób siad. Pyszne chyba.
No chyba.
Wszyscy lubią dynię. To będziemy smażyć. I mamy tutaj trzy ząbki czosnku, kawałek imbiru, gdzieś z taki o, półtorej cebuli i e, sto pięćdziesiąt gramów selera naciowego. Wzięłam sobie duży garnek, bo to będziemy blendować, więc żeby było wygodnie. dwadzieścia pięć gramów masła. No i lecimy. Jak robię zupę, to lubię smażyć właśnie na maśle, bo wtedy tak jakoś lepiej smakują mi te rzeczy. Teraz dorzucam pół kilo ziemniaczków. One są po to, żeby zagęścić trochę tę zupę. Szykuję sobie bulion. Wrzucam jedną kostkę, tak na zero przecinek sześć litra wody, najwyżej trochę dolejemy.
O, zobaczcie widzowie, jak się tam teraz zrobiło kolorowo.
Dobra, i to zero przecinek sześć jest akurat, nie będę dolewać wody. Teraz na małym ogniu gotujemy do zmięknięcia ziemniaczków. Kochani, teraz Mikołajek będzie robił bzz. Taka papa jak dla dzieci.
Proszę Państwa, yy, zdarzyła się awaria. Okazało się, że dosyć mocno żem zmiksował.
Jako dodatki proponuję fetę lub taki serek, wiecie, fetopodobny. I my bardzo lubimy do takich zup krem groszki ptysiowe.
No kochani, już jesteśmy po zupce, po drzemce, po obiedniej.
Po drzemce.
E, idę sobie od Nikoli, żeby wam powiedzieć, czy mi smakowała, czy nie, żeby ona nie słyszała. No więc tak, zupka była pyszna. Teraz całkiem serio. Zupka była pyszna, jak co roku możemy powiedzieć. Jak to by smakowała?
Bardzo, bardzo.
Bardzo. Słodkawa, bo dynia, słonawa, bo feta, chrupiąca, bo ten te groszek ptysiowy.
Groszek. Na TikToku znalazłam fajny przepis na ciasto z dyni, więc yy, może, może zrobimy?
Dobry wieczór, łączymy się z wami już y, właśnie wieczorem i to nawet nie w sobotę, a w niedzielę, bo sobota wieczór nam przeminęła w kinie.
Wczoraj byliśmy w kinie na Zielonej Granicy. Film bardzo mocny, taki dyskomfort czułam podczas oglądania, tak jakby wiecie, taki ścisk w klacie.
Ja też powiem, że właśnie taki trzymający w napięciu, bo cały czas czułem taki ścisk w brzuchu.
Film długi, bo dwie i pół godziny i czarno-biały, więc taki ciężki do oglądania, przynajmniej dla mnie, bo ja nie przypadam za czarno-białym kinem, ale nie byłam zmęczona. Poszliśmy też na późną godzinę, a nie, nie, nie odczułam tego.
Że jeśli ktoś się obawia, że nie wytrzyma y, takiego czasu w kinie na czarno-białym filmie, to na spokojnie da się wytrzymać i, i no ta historia, która tam była przedstawiona, no to ona się bardziej tutaj liczyła.
Pierwszy raz od nie pamiętam kiedy ludzie klaskali na koniec filmu, jak się zaczęły napisy końcowe. W ogóle w kinie było bardzo cicho. To nie było tak jak na takim normalnym filmie. Ludzie faktycznie siedzieli tacy wciągnięci, nie było słychać chrupania popcornu, jakichś rozmów, bo ostatnio byliśmy na Oppenheimerze i gościu koło mnie palił wapa, więc teraz nik- nikogo takiego nie było. Nawet ja nie gadałam, a ja zawsze dużo gadam do Mikołaja w kinie i o dużo rzeczy się pytam podczas <laughs> filmów.
To prawda.
Więc no taki warty obejrzenia film. No a dzisiaj niedziela, Dzień Święty Święcić, a my zamiast do kościółka poszliśmy na marsz.
Obiecujemy wam Polskę jutra, Polskę przyszłości, Polskę wolności.
Na marszu, tak przynajmniej w najbliższej naszej okolicy, to właściwie większość osób była taka czterdzieści plus. I też nie tak, że szli z flagami i machali, tylko naprawdę tam skandowali, krzyczeli, śpiewali, była energia.
Tak.
Także mnie to bardzo zdziwiło, bo myślałem, że właśnie będzie więcej takich młodziaków.
Koło nas szedł taki pan w wieku naszych dziadków, bym powiedziała. I on po prostu tak dawał czadu. On w ogóle przyjechał chyba z Gdańska, z tego co tam słyszałam, i naprawdę taki był zawzięty, ale tak wiecie, pozytywnie. Ba- bardzo wszyscy się cieszyli wokół niego, bili mu brawo yy, i no, bardzo fajnie.
Tak.
Ale potem go zgubiliśmy. Już nie było tak fajnie. Byliśmy tak w końcówce marszu. Jak my dopiero wychodziliśmy z pierwszego skrzyżowania, to początek marszu już dochodził do mety. Bardzo dużo było ludzi i my się w ogóle zatrzymaliśmy ponad półtora kilometra od mety.
Ludzie się po prostu już ściskali przed tą sceną, no i nie było gdzie dalej przejść, więc staliśmy kawał drogi od tej sceny finałowej.
Tak.
Wygrzewamy się, bo wymarzyliśmy dzisiaj na mieście. W słońcu gorąco, w cieniu zimno, także ciężko się też ubrać do tej pogody.
Mieliśmy polarki i mieliśmy kurtki, a i tak nas wywiało.
Co chwilę trzeba by było ściągać i zakładać te kurtki, polarki rozpinać.
No.
A jeszcze Nikolce się przypomniało.
W tym filmiku widzieliście, jak tworzymy rolkę. Rolka już jest opublikowana na profilu Latte Piesiato i możecie ją zobaczyć i dać lajka i napisać, że Latte jest super. Czeka na wasze komentarze.